Ogrzewanie.
A może my weźmiemy je na przechowanie gdzieś tu?
Jeżeli chcecie przechowanie kurtek, może być...
Jak chcecie zdjąć kurtkę, my tu przechowamy. Dawaj.
Przechowanie jest wprawdzie darmowa.
Ja nie wiem, jak potem ją znajdziesz, ale git.
Numerków nie mamy, chyba że wszystkie.
Proszę bardzo, jest pierwsza kurtka. I git. O, dawaj to. A, wyluzuj ta się. Jak to wam pomóc trochę się pobawić. No proszę bardzo, działacz zbiera kurtki. Proszę bardzo. O, dawaj no, o. Jest git. O, ale będzie tych ciuchów, Tomasz. I do lumpeksu wszystko jest.
Zajebiście.
Cia! Cia!
Słuchajcie, tylko z lekką marżą do odbioru. Tu damy na front stage wszystko, żebyście cały czas mieli to na oku.
Będziemy później... Będziemy robić aukcję później.
Dawaj, dawaj. To jest pomysł dosyć świeży, ale mam nadzieję, że wyjdzie.
O.
Tylko zapinajcie kieszenie, bo klucze albo portfel mogą się znaleźć szybko u nas.
Wygląda, jakbyśmy to robili kiedyś nigdy. Nie, nie, właśnie zostawiajcie już klucze i portfele.
Tak, jeżeli zostaniecie klucz, zostawcie także adres.
Nie, przepraszam.
Dobra, słuchajcie, nalot kurtek.
Dobra, starczy.
Nie pozwolimy, że żadna była na ziemi. Nie przyjmujemy już nowych. Poproszę pana. O, dziękuję. Dobrze, słuchajcie, jak na pierwszą turę było git.